Dzień dobry Państwu. Dwa tygodnie temu, a mówiąc precyzyjnie siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, nakładem wydawnictwa Znak ukazała się kolejna książka Tomasza Bonka pod tytułem Komando Śmierci.
Z twórczością tego autora mogli się Państwo zapoznać kilka miesięcy temu, gdy jedna z jego ostatnich książek poświęcona obozowi Gross-Rosen zainspirowała nas do podjęcia tematu meczu piłkarskiego, jaki odbył się w tym miejscu między polskimi i niemieckimi więźniami.
W swojej najnowszej książce Tomasz Bonek ponownie postawił sobie za cel prześledzenie niełatwej i pełnej tajemnic historii obozu Gross-Rosen.
Jedną z nich ma być ta, którą skrywają potężne mury Klosterleubus, czyli klasztoru w Lubiążu. Jakie dokładnie efekty przyniosło śledztwo Tomasza Bonka? Czy wypełnione kośćmi podziemia lubiąskiego klasztoru to szczątki brutalnie pomordowanych więźniów?
Na te i inne pytania odpowiedzi znajdziecie Państwo w książce Komando Śmierci, którą z tego miejsca serdecznie polecamy.